Witajcie! Ponieważ mamy jeszcze wakacje, czas pogadać o jakimś typowo wakacyjnym zestawie LEGO, kojarzącym się z tym okresem. Przed Wami wydany rok temu, ale chyba wciąż jeszcze dostępny w sklepach zestaw 60602 Outdoor Adventures w polskim katalogu Niesamowite Przygody. Secik ten to trzecia po zabawie w parku i zabawie na plaży paczka minifigów uzupełniona o tematyczne mini konstrukcje. W tym wypadku scenki skupiają się na aktywności ala kempingowej, wycieczkowej, górskiej. Widoczna na ujęciach płyta bazowa nie jest częścią zestawu, ustawiłem jedynie na niej figurki, żeby łatwiej nimi operować i uniknąć przewracania się wszystkich co sekundę. Do rzeczy, przyjrzyjmy się po kolei wszystkim scenkom. Na początek czwórka zgrupowanych ze sobą postaci, najprawdopodobniej rodzinka na wakacjach, robiąca wspólne zdjęcie telefonem. Mamy tu dziewczynkę ze standardową dziecięcą buzią, z prostymi ciemnoblond włosami, różowej bluzeczce z kotkiem i niebieskich spodenkach. Główka z pojedynczym nadrukiem, dalej powiedzmy starsza siostra, może ciocia, może przyjaciółka rodziny, w niebieskiej jeansowej kurtce, długich rudych włosach, główka tym razem dwustronna, alternatywna buźka ma różowe okulary, do trzymania butelka z wodą i standardowy legowy smartfon. Wiadomo, na wycieczce trzeba się zarówno nawadniać, jak i machnąć jakieś fotki i filmik. Panią w różowej bluzce i krótszych włosach interpretuję tu jako mamę, na spodniach nadruk kieszeni, w dłoni również pełny bidon, twarz z jednej strony roześmiana, z drugiej zmrużone oczy, może ta pani mówi ale pyszna woda, albo jest po prostu senna. No i wreszcie robiący zdjęcie pan, zapewne głowa rodziny, hawajska koszula, przyczesany na bok włos i wąsy nad półuśmiechem. Druga twarz ma zamknięte oczy i szeroki uśmiech, zapewne mówi cheese i wszyscy uśmiechają się do zdjęcia, które pan tata wykonuje telefonem zainstalowanym na długim selfie sticku. Co ciekawe, opanował on technikę fotografowania bez włączania aparatu w komórce. Z tyłu za rodziną umieściłem na płytce jedną z mini konstrukcji zawartych w zestawie, słup z drogowskazami. Jak widać, podróżnicy po górskich szlakach mają oznaczone drogi do LEGO City i na górę Clutchmore. Oczywiste nawiązanie zarówno do Mount Rushmore, jak i do bohatera filmu LEGO Clutch Powers wkracza do akcji. Pierwszej długiej animacji z ludzikami LEGO w roli głównej. Sympatyczny easter egg cieszy to, że na kafelkach mamy nadruki zamiast naklejek. Za drogowskazem maszeruje akurat tata z dzieciaczkiem w nosidełku. Pan ma krótkie, fajnie ufryzowane włosy, na twarzy zarost, jedna główka delikatnie uśmiechnięta, druga natomiast radosna w opór. Widać, że jegomość cieszy się z faktu spędzania czasu ze swoim dzieckiem. Figurka legowej Dzidzi zadebiutowała 3 lata temu w zabawie w parku. Od tego czasu pojawiło się już kilka wersji tej mini, a właściwie mikrofigurki. Ta tutaj występuje w seledynowych śpioszkach. Nosidełko jest całkowicie ekskluzywnym dla tego zestawu elementem, nie znajdziemy go nigdzie indziej. Ciekawa rzecz, no ale nie nadaje się do niczego innego poza noszeniem Dzidzi. Opiekuńczy tata ubrany jest w błękitną bluzę, a na nią kamizelkę z masą kieszeni. Pewnie mieści w nich smoczek, butelkę z mlekiem, puder, pampersy i inne rzeczy do obsługi niemowlaka. Następnie mamy dwóch panów płynących pontonem, być może ojciec i dorosły syn. Ponton to nic specjalnie ciekawego, jest w produkcji od wielu lat, pióra wioseł nakładane na drążki też już widzieliśmy. Panowie mają na sobie rowerowe kaski i pomarańczowe kapoki nowszego typu. Bez nich prezentują się następująco. Szara bluza młodego człowieka To popularny torsik, ciemnoczerwona kurtka starszego pana też już się przewijała, ale rzadziej. Kolejnemu bohaterowi służą budowane z ledwie paru elementów akcesoria. Lampka polowa i kuchenka gazowa zrobiona po prostu z niebieskiej minifigowej główki i dwóch round plate'ów. Korzysta z nich chłopiec w okularach ubrany w piaskową kurtkę z kieszeniami na piersi. Wyposażony jest w plecak, standardowy legowy kubek i okrągły kafelek ze studem robiący za talerz, na którym leży jajko sadzone, usmażone z pomocą kuchenki. Bardzo fajny nadruk na kafelku, idealnie mieszczącym się na legowej patelni. Następny minifig to dziarski pan uprawiający Nordic Walking. Na wyposażeniu ma dwa kijki narciarskie, robiące za te do Nordic Walkingu. Ma na sobie zieloną kurtkę i granatową koszulkę z łbem wilka. Na buźce zawadiacki uśmiech i mocno zarysowany podbródek. Kolejną mini konstrukcję stanowi mała drewniana rampa oparta o belę drewna. Jest to również mała roślinka, a wrażenie kawału drewna potęguje kafelek z nadrukiem drzewnych słojów. Z tej rampy korzysta miłośniczka sportów ekstremalnych, pani rowerzystka. Porusza się ona na limonkowym rowerze górskim. Kolejny gadżet debiutujący w tym zestawie, póki co ekskluzywny, ale już niedługo, bo ma być też dodany do jednej z minifigurek kolekcjonerskich z nadciągającej nowej serii. Rama wykorzystuje kółka motocyklowe, szersze od tych ze standardowych rowerków LEGO, więc odpowiednio postawiony góral może nawet sam stać bez problemu. Sama rowerzystka ma na sobie sportowy kombinezon z napisem Sport z tyłu, na głowie rozpowszechniony jeszcze nie tak dawno temu nowy kask motocyklowy z przypinanymi goglami, bardzo fajny. Na główce nadruk skupionej twarzy, z drugiej strony nieco ciekawsza buźka uwalana błotem. Kolejne minifigi występują w parze, dziewczynka i starsza pani. Zgaduje babcia z wnuczką. Mała blond okularnica ubrana jest w fioletowo-niebieską bluzę, w ręce trzyma pospolitą lornetkę. Babcia ma alternatywną twarz w okularach oraz ciekawe włosy, krótkie, trochę dłuższe z boku, z tego co widziałem niezbyt rozpowszechnione, a w szarym kolorze dostępne tylko w tym zestawie. Starsza pani trzyma młotek, potrzebny na pewno do rozbicia namiotu, który znajduje się w zestawie. Ten wzór namiotu przewinął się wcześniej w LEGO Friends, on po prostu szablon z cienkiej, ale wytrzymałej folii, odpowiednio zagięty i zamocowany na małej płytce jako bazie. Wejście można podwinąć i zobaczyć parę polowych łóżek, a może śpiworów. Da się w każdym razie położyć na nich minifigi. Ogółem trochę mało lubię takie foliowe elementy LEGO, ale do czegoś takiego jak namiot sprawdzają się idealnie. Na łonie natury można zrobić fajne fotki. Wie o tym pani z ciemnym warkoczem, która wybrała się na wycieczkę fotografować przyrodę. Zwykły legowy aparat został tu trochę dopakowany dłuższym obiektywem i lampą błyskową. Pani dodatkowo posiada torbę na ramię, ubrana jest w lekką kurtkę albo bluzę, a jej alternatywna buźka ma zmrużone oko, w sam raz do robienia zdjęć. Nie ma wycieczki w góry bez amatorów wspinaczki. Mamy tu pana w lekkiej odzieży z nadrukiem uprzęży czy szelek do wspinaczki na portkach. Do tego koszulka bez rękawów, ochronny kask i już można się wspinać. A wspina się nasz kolega po małym fragmencie skały. Na tyle przyjaznym użytkownikowi, że posiada odpowiednie uchwyty, żeby zamocować figurkę na różne sposoby. Sama skała nie jest ciekawa, co innego coś, co przycupnęło na jej szczycie. A jest to orzeł, królewski ptak. Jak widać orzeł bielik z białą głową i brązowym ciałem. Ptak wydany tylko i wyłącznie z tym zestawem. Do tej pory, jeśli chodzi o to zwierzę, dostaliśmy tylko orły z Władcy Pierścieni, które jak wiemy były ogromne. Ten tutaj to już orzeł realistyczny, bardziej w minifigowej skali, wymodelowany z szeroko rozpostartymi skrzydłami, Na nóżkach adapter pod pojedynczego studa. Bardzo ładne ptaszysko, choć najpewniej najlepiej by wyglądał na jakiejś przezroczystej podstawce celem imitowania lotu. Na ziemi wygląda trochę śmiesznie z tymi rozpostartymi skrzydłami. A, i powinien trzymać w łapach srebrną rybkę. Ta mi niestety gdzieś przepadła. I to niesamowite przygody w całej okazałości. Lecz czy ten zestaw jest aby na pewno taki niesamowity? Wydaje mi się, że trochę bardziej podobała mi się wcześniejsza zabawa na plaży. Tam fauna była nieco lepiej reprezentowana, a mini konstrukcje miały trochę więcej uroku. Tutaj mamy co prawda trzy nowe elementy, ale o ile orzeł i rower górski znajdą na pewno swoich miłośników, to nie wiem, czy nosidełko dla niemowlaka zainteresuje kogoś wybitnie. Same minifigi też jakoś wyjątkowe nie są. Myślę, że to sympatyczny zestawik, ale warto go wyrwać na jakiejś sporej przecenie, jeśli chcemy za jednym zamachem zebrać trochę minifigów pasujących do City. Tyle ode mnie na ten temat, zachęcam do skomentowania i usłyszymy się ponownie już niebawem. Do usłyszenia!